Jo, siemanko, z tej strony Maja Yt. Dzisiaj, jak widzicie, widzicie inną rodzinkę. Tak, tak, tak. Oprócz naszej Mai. <clears throat> Maja ma nową rodzinę. Więc teraz zobaczycie, co się będzie działo w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej rodzinki, to dawajcie łapę do góry. <clears throat> Witajcie, widzowie. To jest moja rodzina. To jest Anika, moja młodsza siostra. Ma już pięć lat. <laughs> To jest moja mama, Arla. Już ma dwadzieścia, dwadzieścia trzy lata. To jest mój tata, mój tata, tata Robert. <clears throat> Ma już trzydzieści lat. I tak to wygląda. <clears throat> Moja rodzina jest bardzo bogata. No nie, nie wiadomo jak, ale trochę pieniążków mamy. I że nasz dom jeszcze się buduje, postanowiliśmy, <clears throat> że, <clears throat> że każdy, że musimy iść do hotelu i będziemy zaraz się rejestrować i wokół. Ale <clears throat> na początku, jeżeli chcecie, żebyśmy mieli coraz więcej pieniędzy, musicie zostawić łapkę do góry. Tyle, ile każda łapka do góry, to jest pięć złotych. Tak, pięć złotych. <clears throat> Każda łapka na, do góry <clears throat> idzie na jedną osobę. Na przykład jak jest ich piętnaście, to raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, tak dopóki nie będzie piętnaście. A jeżeli będzie, że ktoś nie dostanie tyle, no to po prostu te pieniądze idą na rodziców. Bo rodzice są naszymi rodzicami, więc idą na rodziców. Yy, więc my zaczynamy. Wow, gdzie my jesteśmy? <clears throat> Mm, w hotelu. Musimy kupić sobie dom. Musimy sobie kupić, wynająć pokój na parę dni. Chodźcie. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry, czy pani są zarejestrowani? Nie. Chcemy właśnie teraz. Dobrze. Mamy... Poczekaj, niech pani, muszę sprawdzić, jakie pokoje są wolne. Dobrze, mamy wolne pokoje numer <clears throat> dwa. I no na razie tylko numer dwa. No to niech będzie ten numer dwa. Ile, bo mamy dwóch dorosłych, yy, dziecko i najmłodsze. To będzie razem... Macie legitymację? Tak. Ja mam, proszę. I małej. Mhm. Dobrze, to będzie... Pyk, pyk, pyk. Pip, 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 pip.
Pip, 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 pip. Yy, dobrze, no to proszę kluczyk. O, dziękujemy. I tutaj jest winda, można pojechać windą. Yy, tam dalej mamy sklepik i restaurację. Ale to tam trzeba w razie czego później dopłaci, dopłacić. Dobrze, dobrze, to my idziemy sobie jeszcze szybko obejrzeć. Chodźcie, dzieciaki. Weźmie ktoś mało? Ja mogę, bo ten kluczyk prawie nic, że nie waży. No dobra. A do synia. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Witamy serdecznie w naszym sklepiku. Gdyby coś zabrakło, zapraszamy. Hmm. Może kupimy coś? Mam, zapomnieliśmy dużo rzeczy. E, <laughs> mamy różne, przeróżne rzeczy. No to my weźmiemy. Możemy do tej... Możemy do tej siatki? Jasne, tak, tak. Już, już, już. Pyk, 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 pyk. Ja też chcę kąpielówki niebieskie, dobrze. <clears throat> Chcesz ośmiorniczka mała? Tak, cię niebieską. Okej. Oj, zapakowałam to w prezent. Dobra. To będzie trzydzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Dobrze, już daję. Pyk, pyk, pyk. Proszę. O ja... Jaki epicki zegarek. Mm, dobrze. Bierzemy. <clears throat> No to pięćdziesiąt to będzie pięćdziesiąt sześć złotych i czterdzieści trzy grosze. Proszę. Dziękujemy. Miłego dnia. Chodźmy. O, tu jest ta restauracyjka. No to może zaraz pójdziemy coś zjeść, bo nic nie mamy. Uuu. <clears throat> Dobrze, okej. To chodźmy już do naszego pokoju. Rozgościmy się. I pójdziemy pooglądać jeszcze na dworze chyba. No też tak myślę. Pyk, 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 pyk. <clears throat> Ja nie mogę, jaka ta winda szybka. No, no. Dobra, otwieraj. O. Wow. <clears throat> To jest jadalnia z naszą mini kuchnią. No, no. Chodźmy dalej. Zamknę tylko drzwi. O. Wow. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <clears throat> Pięć. Dobra. Tu mamy łazienkę z prysznicem. Yy, o, i stołaczek. Będziesz dosięgała na pewno. Jej! <laughs> <gasps> Ja nie mogę, łóżko piętlowe! Kto śpi na łóżku? Kto śpi na górze, kto na dole? Ja chcę na dole, ja na górze! Okej, a dalej mamy... Wow! Pokój, a tu masz też łóżeczko. O, to ja nie mogę, epicko. <clears throat> Może chodźmy zobaczyć na górę. Bo pan powiedział, że w razie czego można zmienić pokój. Zostawmy tu walizki. Nie, weźmy, mamo. Bo jak się okaże, że będziemy chcieli iść do góry... No właśnie, będzie trzeba się wracać. No w sumie racja. Zobaczymy i w najgorszym wypadku... Yy... I trzecie piętro. I jesteśmy. O, drzwi otwarte, walizki pozostawiane. Okej, chodźmy. Mają tak. O, tu mają łazienkę z prysznicem. Tu jest jeden pokój. O, witamy. Dobra. Sypialnia. Mm, to chyba mm, fajny, bo jest duży, ale no za mało łóżek, więc uciekamy stąd. Nieprawdaż? Tak. Chodźmy. Pip, pip. Dobra, jesteśmy i idziemy do naszego pokoiku. Dobra. Mamy też szafę, ale to nasza będzie szafa, bo wy macie tam półki, dobra? Dobra. Trzymajcie tutaj wasze kapelusze, wasza walizka, no i dobra. Śpię na górze, górze, śpię na górze. Dobra, idę go dać tam na początek. To o go tam. Ja sobie usiądę, o. Uhu. Mała musi już spać. Y, malutka, idziemy spać. Mm. Chcesz w tym spać? Tak. To tu czy tu siebie? Tu. No dobra. Pyk.
Śpi, ja śpi, mała śpi, do krainy znów wyruszaj. Śpi, ja śpi, mała śpi, do krainy znów wyruszaj. To bądź, no bądź w miarę cicho, nie? Dobra, mamo. No i wiesz, o co chodzi. No, no, no. Ja też sobie zrobię drzemkę. Dobra. Wezmę sobie prysznic chyba. Ale czepek założę. O, poczekaj, o, czepek założę, żeby moje włosy nie były całe mokre. Mm, mm, mm. Cześć. Mm, pychatka. Witam wszystkich tu serdecznie. Bardzo, bardzo proszę. Zobaczcie. Tu jest taki dom, w którym rodzinka, yy, no taka rodzinka tu zamieszka. I muszę ten dom umeblować. Na początku muszę pozrywać ściany, panele i wiele, wiele więcej, bo tu ktoś mieszkał, ale tego nie zrobił. Yy, muszę sobie też namalować ściany, więc też trochę potrwa.
To wszystko będzie trzeba ściągnąć, założyć, no i, no i jest mało pokoi, więc będzie trzeba wymyślić coś z pokojami. Czekajcie, dajmy przykład, że tu będzie salon, łazienka, kuchnia, pokój dziecka i jest za mało pokoi, więc muszę coś wymyśleć. Nie, tu, tu nie. Tu będzie, tu będzie łazienka. Tu będzie pokój Mai. Tak, tu będzie pokój Mai. Jest idealnej wielkości. Tu będzie pokój rodziców. Tu pokój tej Aniki. Tu będzie kuchnia i salon. Tak będzie najlepiej. Dobra, zrywamy ściany. Tam, dararam, dararam, bam, bam. Pięknie. Teraz muszę pomalować ściany, więc szubidubidum. Pium. Dobra. Mm. Prezentuje się to tak. W łazience w, na balkonie nie mogę, więc będą takie coś. A myślę, że mogę że od łazienki, więc robimy łazieneczkę, łazieneczkę, łazienkę. Prysznic. Mm. Kibelek. Ście. Zlew. Zlewem jakieś lusterko. A niech będzie to. Musi być też jakaś półeczka na pewno w łazience, nie? Pyk, pyk. No. Niech będzie pokój bez lustra.
Dobra. Daram. Tutaj dodamy śmietniczek. Myślę, że będzie tutaj idealne. Dobrze, że dodamy tutaj śmietniczek, bo... Bo tutaj dodamy, o. A tam damy jakieś spraye do czyszczenia. I płynę, płynę. O nie. Tadam. No wejdź tam. Pyk, pyk. Pięknie. Teraz yy, naszą łazienkę. Ten pokój zrobimy na koniec, bo nie mam na niego jeszcze pomysłu, bo jeszcze mi nie wysłali pomysłów, jak ma on wyglądać, więc ten. Zróbmy pokój dla dziecka. O, pokój dla babaska. No, no wi wiadomo o co chodzi, nie? Mm, I muszę wziąć jakieś łóżko. Mm. Nie mam pomysłu na ten pokój. Powiedzieli, że mam ich zaskoczyć, a ja nie mam. No dobra, damy takie łóżko. Ale nie tu, o, tu będzie. I szafa.
Waste this back out away, do it, do it, do it, back our way, do it, and I ooh, I wanna set to ooh. And I never do it, never. Zmieńmy podłogę w tej pokoju, żeby było trochę inaczej. Mm. O. Na przykład. Mm. I to jest pokój dla naszego dzieciaka. Ja mogę na przykład tylko tu usiąść. No. Yy, myślę, że ten pokój jest fajny. Tu ma szafeczki. Tu ma szafę. Przejwek i łóżko. Ja bym dodał jeszcze tutaj stolik. Malutki. Serduszko, o. I dać tutaj krzesełka, o. Koło. Żeby mogło sobie też malować. Tylko o tutaj, o. To tylko tu potrzeba, o. I pięknie, piękny ten pokoik. Dobra. Idziemy robić pokój rodziców teraz. Mm. Muszę zrobić ten pokój rodziców mega ładny, bo nie wysłali nam mi też planu. Muszę go zrobić mega ładnie. Jeżeli go zrobię brzydko, to będzie po mnie. To łóżko jest bardzo fajne. Jest też bardzo drogie, więc myślę, że powinno być ok. Tu będę łóżko przy... O.
Damy tutaj też takie do ust, do siedzenia. Mm. Po tej stronie. Pyk. Ja bym dał do tego pokoju stoliczek, bym przesunął o tutaj bardziej. I tu bym poduszki. O. Nie będzie ten stoliczek, ale nie będzie pięknie. Dobra, to będzie taki fajny pokoik. O, dla dziecka, pyk. Okej, i tutaj damy rodzicom jakieś lampy, tak? Będą też u pokoju dziecięcym lampy. Nie, dobra, nie. Dobra. Hmm. Mm, szafę dużą bym dał jakąś. Do pokoju rodziców dałbym dużą szafę. Myślę, że ta idealna. Ładna ta sypialnia będzie. Tadam! No i prawie cały dom gotowy. W sumie już gotowy. Tak, got- a, jeszcze balkon. Balkon na balkon mam bardzo szybki plan. Więc balkon skończymy bardzo szybko. Na balkonie będzie takie coś. I jakieś roślinki. Pyk.
Na przykład. I takie coś. O, tutaj niech będzie. Tadam. Ja dałbym tu mini dywan jakiś taki liść. Liść będzie idealny. Taram, pięknie. Można odpocząć. Dobra, idziemy. No i koniec teraz dodatki tak. No tak bym zapomniał. <laughs> Dobra. Mm. Nie mam na niego pomysłu ani jednego. Mm, nie wiem, jak go by zrobić. W ogóle nic nie wiem na ten temat tego pokoju, więc... Nie wiem, czy mam go zrobić jakoś... Nie wiem. Ja nawet jakie łóżko mam dać, porażka jakaś. Jak dadzą mi taki więcej takich planów, to ja mało będę wiedział. Albo zrobię ten pokój po mojemu. Ale tego nie zobaczycie. Myślę, że ten pokój zrobię w tajemniczym. I zobaczycie go dopiero jak rodzinka przyjedzie na kolejnym odcinku. Nie wiem, czy następnym, czy tym. No zobaczymy. Pa! No, na razie. No nie. Nie pa. Dobra, robię ten pokój, bo... Brrr. O nie, zapomniałem pracować. Już idę. Już, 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 już. Pokój zrobiony, dzień zliczony. <laughs> Myślę, że jakieś dodatki nie będę dodawał, oni sobie dodadzą. Ja sobie siadam. A w sumie już znikam, bo w następnym odcinku zobaczycie, jak nasza rodzinka się pojawi w nowym domu. Więc musicie oglądać, ko musicie czekać na kolejny odcinek. A ten kolejny odcinek będzie... Hmm, myślę, że też dzisiaj, ale dopiero później. Zostawcie łapę do góry z subem, dzwonem i komentarzem. Dzisiaj ja się z wami żegnam. Pa!